To jest nie tyle kongres, nazwaliśmy to forum ewangelizacyjne, które będzie w Krakowie 14 do 17 listopada. Ściśle rzecz biorąc, to będzie w Hucie. Nastawiliśmy się teraz w Krakowie na ewangelizację taką, która trwa 2 lata w różnych odmianach i momentach właśnie na terenie Nowej Huty. Więc miejscem głównym będzie Kościół Cystersów w Nowej Hucie, a miejscem głównych obrad będzie hala, dawna hala Hutnika. To są dwa miejsca bardzo bliskie siebie. Forum nosi tytuł CCC. Całą Ewangelię, całe ciało, całemu światu. Czyli tak naprawdę są trzy główne tematy tego forum, to znaczy kerygmat, to znaczy Kościół, no i rzeczywistość doczesna, człowiek, do którego dzisiaj idziemy. Każdy dzień, bo to trzy tematy, 3 dni. Cała Ewangelia, kerygmat, całe ciało, Kościół i świat. Na każdy z tych tematów jest jeden dzień. Każdy dzień jest wprowadzony dwoma dużymi wykładami. Potem panelem z wprowadzeniem poważnym, powiedzmy półgodzinnym. Dalej po południu ścieżki, warsztaty i wieczorem celebracja otwarta dla każdego, kto by chciał w tym uczestniczyć. A celebracje są, pierwsza jest skoncentrowana na tajemnicy chrztu, druga na tajemnicy krzyża i trzecią celebracją końcową jest Eucharystia. Też wybieraliśmy takie celebracje, które mogą mieć charakter ekumeniczny, bo zapraszamy do tego kongresu, do tego forum zapraszamy też kościoły nie wprost katolickie, wszystkie rozmaite. To będzie także widać po gronie wykładowców i uczestników kongresu. Kto będzie? Bo to myślę, to jest ważne, żeby to powiedzieć, kto będzie. Więc będzie ksiądz Peter Hocken, będzie Ulf Ekman, będzie, zdaje się, Sandy Miller, będzie Donald Tarbit, będzie Jose Prado Flores, będzie jeszcze raz Mark Deleritz z Alfy, z Polski będzie na pewno biskup Czaja, będzie biskup Dajczak, No, jak widzicie, to jest takie grono ludzi, którzy wiedzą, o czym mówią w tych tematach. I są na tyle pokorni, że na przykład tacy ludzie jak José Prado Flores czy Donald Tarbit się zdecydowali na wprowadzenie do panelu. Tak? Nie mają wykładu godzinnego, tylko mają na przykład półgodzinne wprowadzenie do debaty panelowej. Jest to forum pomyślane w takim kluczu uczniostwa, to znaczy ci, którzy są w ewangelizacji, są zaangażowani, są liderami, ale nie tylko liderami, są czynni, a chcieliby też na to, co robią, spojrzeć głębiej, popatrzeć w nieco z innej perspektywy niż tylko takiej, jak my to robimy. Nie? Mam takie wrażenie, no choćby z tego biorące się właśnie, gdzie tam muszę bywać w Polsce na rozmaitych muszę i chcę spotkaniach dotyczących nowej ewangelizacji, że stanowczo za często pytania czy oczekiwania koncentrują się wokół tego, co tak się ładnie teraz określa know-how, tak? Wszyscy chcą wiedzieć jak, to jest trochę, a najlepiej gdyby to było właśnie na poziomie czasem bryku, nie? Takiego, nie? Dostanę i zrobię, nie? Wszystko jedno, ja nie zrobię, nie? Ale dlaczego masz to robić? Ale jaki jest do tego motyw? A poza tym nam jest potrzebna refleksja nad tym, co się dzieje, ale z punktu widzenia też głębszego, teologicznego. Na przykład, jakie prawdy o Kościele objawia sam proces ewangelizacji, tak? I to, jak ona wygląda. Że jest takie mocne też nastawienie tego kongresu ekumenicznego, tego forum ekumeniczne, myślę, to się bierze stąd, że my stajemy teraz w Polsce ciągle przed pytaniem, ono w różnych formach, w różnych diecezjach się pojawia, czy i w jaki sposób można iść do ewangelizacji z kościołami umownie powiedzmy protestanckimi, bardzo często z wolnymi kościołami, które są bardzo dynamiczne na tym polu. No i to różnie bywa, nie? W tej chwili jest tak, że właściwie wszędzie się odbywa partyzantka w tym zakresie, więc na wyczucie kto jak myśli, to tak postępuje, nie? To się bierze stąd, że my nie mamy tak naprawdę głębokiej, poważnej refleksji nad tym, choćby to hasło, które powiedział Jacek, protestantyzacja Kościoła. Zastanówcie, zróbcie sobie dwa kroki do tyłu i zastanówcie się, co ono znaczy w świetle dzisiejszej eklezjologii. Co się w ogóle kryje w tym haśle? Protestantyzacja Kościoła.
Jak je opisać, to znaczy, ale kategoriami dzisiejszej eklezjologii, bo to nie będzie wcale takie łatwe. Jakby to Zbyszek miałby trochę czasu, to by na ten temat chętnie pewnie podebatował, mając wspólnotę, w której na przykład tu w ramach weekendu ekumenicznego jedną konferencję miała siostra, która ślubowała rady ewangeliczne, jest dobrą luteranką. Jest we wspólnocie na tych samych dokładnie prawach, na których jest Zbyszek dobry rzymski katolik. Tak? I teraz to znaczy, chemin neuf ma prawo istnieć, czy nie? Czy to jest jakieś doświadczenie istotne, które potrzebuje być opisane też teologicznie, czy nie? To znaczy, czy ono wywoła w nas jakąś refleksję nad tym, co to jest Kościół jako całe ciało, czy nie? Więc na tym poziomie chcemy myśleć, to znaczy chcemy zejść troszkę piętro niżej niż to się zwykle dzieje. Nie? Na kongresach, które służą wymianie myśli, pokazaniem doświadczeń, my to, my to, my to. A nas interesuje, ale dlaczego to? Ale dlaczego to? Oczywiście też mamy nadzieję na wspólne doświadczenie, przeżycie wiary, stąd te celebracje wieczorne otwarte. No, w miejscu, którego myślę nie muszę nikomu zalecać. Papież w Mogile powiedział, użył pierwszy raz słowa nowa ewangelizacja. W tym kościele go użył po raz pierwszy oficjalnie jako następca Piotra, więc w tym miejscu będziemy się zajmować tym pojęciem rozpisanym na takie trzy tematy.